Tam jest to Lucjusz. Po ostatnim zabójstwie musimy się pochwalić swojemu tatusiowi, więc zacznijmy. Jesteśmy znowu chyba w piekle, czy w jakimś innym miejscu. Wstajemy. Wstajemy i kto na nas czeka? Kto, komu się mamy pochwalić temu, co zrobiliśmy? Ojczulek.
Hello, Lucius. Here we are again.
Cześć, tata. Pobawisz się ze mną?
Very well, haven't you? My.
Wiesz, że lubię się z tobą bawić piłką. Chodź.
But I must teach you some of the more
Co mnie chcesz uczyć, co? Chcesz piłkę?
you can use.
Bawimy się piłeczką.
You can train your mind to move objects at your will.
Telekineza. Mm.
Here, let me show you how. Excellent.
O. O. Mhm. O. Um, now also press.
Very good.
No i? Nie rozumiem. Okej. No bierz to.
Excellent.
Okej. Coś poćwiczę. Czy... Dobra, nie wiem, co robię. Mm. Mm.
Very good.
My power is the biggest one. Nie wiem, co robi prawy przycisk. Czyli mogę... A, zaczynać równie maszynę.
Now you know what to do, my son. You must continue with your mission and
Uje, uje, uje. Uje, uje, uje. Uje, uje, uje.
but show no mercy.
What the hell? A i tak się zaczęła nasza telekineza, dzięki niej będziemy mogli robić jeszcze lepsze zabójstwa. <laughs> Oj. No, to jest oczywiście na żarty. Oczywiście Lucjusz nigdy nie żartuje, on nawet nie mruga. Pamiętajcie, jeśli nie mrugacie przynajmniej przez minutę, to znaczy, że jesteście dzieckiem diabła.
Dobra, obudziliśmy się znowu. Jest... Jest poranek. Aha, wiem już jak to działa. Okej, to nie takie trudne. Wow, o, czekajcie, ja tu mam taką dodatkową misję. To czekaj, to zrobię to rękami. A, ja jestem zbiera... Co te pioruny tak walą? Hmm. Clean my room. Okej, no to teraz wyjdźmy. Jaką teraz mamy mission? Właśnie, miałem nagrodę dostać jakąś. Ciuchcie mamy. O! A to co? O, mamy buty! <laughs> Będziemy butami, ale czekajcie. Co się dzieje z tym prądem? Strasznie to się robi. Mimo że my jesteśmy właśnie samym strachem. Hmm. Hmm. A tu co jest? Aha, możemy, okej. Okay. Są tam jakieś rzeczy? Dobra, zostawmy to. To nie jest ważne.
There you are. Did you sleep well?
Tak. Jak leci? Clean my room.
I must speak to your father about that painting.
I don't care, I will kill you all. Czekajcie, gdzie ja chodzę? Teraz musimy iść tutaj. Mm. Prąd nie działa. Krzyż! Pianino. Kurczę, nawet fajnie się to eksploruje ten dom. Bo jest to przyjemne. Halo! Hmm, to będzie mój kolejny cel? Już to widzę. Twoja śmierć będzie nagła i bolesna.
Ivor. He is always drunk, he probably will notice he's changed his plans a bit. Piano. A, czyli czekajcie, bo to coś... He stolen a wrench, maybe he should break something with this. Aha. Piano. Mam coś z pianinem zrobić. O, idziesz naprawić pianino? A jak pianino nie jest... O, pijany jesteś. Ech, I still have wrench, maybe should break something with this. Czekaj, da się... Przed... Mm. Jestem ciekawy, na przykład, czy mógłbym... Dobra, nieważne. No ruszaj się. O, cześć mama. Co tam?
Did you remember to brush your teeth?
O, teraz mamy sobie zęby umyć.
Don't make me remind you again.
Okej, to są takie, widzę, dodatkowe, nie wiem, co to daje. Czekajcie, on tu coś... Aha, czyli muszę coś zepsuć z tym pianinem. A. Tylko jak? A może... I will use my power! Mm, nie. Sorry.
Yes, that's what it says. I guess there must be something wrong there.
Czekajcie, jeszcze raz przeczytam, że I have stolen a wrench. Maybe I should break something with this. Go away. Może śrubokrętem. Śrubokręt. Hmm. E. Dobra, czyli mówi, że z pianem nic nie jest źle, ale spróbuję to zniszczyć.
Tylko jak ja mam to zniszczyć? O, udało się. Nic się nie dzieje. Um, I should get... Um, ja tu tylko... Um, no, ten klucz, co trzymam w ręce, to nic, ja tylko tak sobie lubię trzymać klucz w ręce. Raz. O, już chyba wiem, o co chodzi. No i szybciej, pijaku, bo ci drzwi zaraz srulnę moją mocą. Do you want to feel my power? My power is over nine thousand!
Damn pedals. Always loose.
Hmm. Kurde, matka przyszła. Muszę za nią tak stać, może nie zauważy.
Did you remember to brush your teeth? Don't make me remind you again.
Udało się może. Dziecko sobie stoi i tak sobie włada mocą piekielną. Co ono zrobi? Czy żeby mu to zwaliło na głowę? Czy żeby to było takie... O, o. What the fuck? Eee. Trochę to nierealistyczne. Ale jakże epickie. I feel more power!
Go away, Lucius! Just go away.
No i git. Z głowy.
I hate to tell you this, Mister Wagner, but it seems your handyman was drunk as a skunk. He was an accident waiting to happen.
I was going to fire him after the other incidents, but I just didn't have the heart. It's hard enough to keep the staff here with recent events.
You can't blame yourself. This might be the